Cześć! Z tej strony Paweł z kanału WpWoo. Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić układ strony w Elementorze. Także moi drodzy, zaczynamy! Na samym początku wchodzimy sobie w stronę. No i na przykład klikamy sobie stronę główną i edytuj w Elementorze. Jak widzicie, mamy tutaj ustalone już nasze logo na górze i na dole oraz wszystkie prawa zastrzeżone, czyli tak zwany nagłówek i stopkę. W bezpłatnej wersji Elementora niestety nie będziemy mogli sobie robić domyślnego nagłówka, domyślnej stopki. Jest ta opcja dostępna w wersji Pro, którą oczywiście za jakiś czas Wam pokażę, ale póki co zaznajommy się z wersją darmową Elementora. Żeby to usunąć, bo na przykład chcemy sobie zrobić stronę jednostronnicową, czyli typu one page, klikamy sobie tutaj na ustawienia i tutaj mamy układ strony. Domyślnie jest to Elementor pełna szerokość i to będziemy stosować, gdybyśmy chcieli właśnie mieć nagłówek i stopkę. Nagłówek, czyli coś, co będzie wyświetlane na danych podstronach, na których chcemy. Czyli dajmy na to, jeżeli zrobimy stronę, która będzie miała stronę główną, ofertę, o nas, kontakt, tak jak dodaliśmy sobie w jednym z ostatnich odcinków te właśnie podstrony i byśmy chcieli, żeby wszędzie na tych stronach było na przykład logo i tutaj menu po prawej stronie, wtedy robimy sobie taki nagłówek i będzie to na każdej stronie się wyświetlało, nie musimy tego edytować. I tak samo byłoby tutaj ze stopką, czyli header i footer. Moi drodzy, ale w tym momencie, jeżeli chcemy robić sobie one page i mamy darmową wersję Elementora, musimy sobie zmienić na Elementor brezentowy. Klikamy i gotowe. Znika nam i nagłówek, i stopka i tak naprawdę całą treść mamy do dyspozycji. Oczywiście klikamy jak zawsze aktualizuj. Także moi drodzy, to by było w tym odcinku na tyle. Jeśli się Wam podobało, kliknijcie subskrybuj, zostawcie łapkę w górę, a już niebawem nowe kolejne filmy. Także do zobaczenia, cześć!